Siema, jestem RvN. To jest ponownie S C P trzy tysiące osiem Lone, Lone Survivor. Wróciłem do tego szybciej niż się spodziewałem, ale teraz wiem, jak w to grać. Wiem, wiem jak, yy, wiem się z czym to, z czym to się je. Więc stwórzmy sobie nowy, nową mapę. Huge, czy ja chcę brać huge? Nie do końca. Wiem już, jak długo można czasem szukać tej... Ech, nie spiżarni, tylko jadalni. Mam na myśli jadalni. Dobra, seed. Dajmy osiem tysięcy trzy. Teraz mniej więcej wiem, o co w tym chodzi. Więc mogę się zabrać za to, co trzeba i może uda mi się dotrzeć do wyjścia. Zobaczymy, jak nie, to trudno. Ok, mamy nową mapkę, czystą, świeżą. Jak zwykle telefonik. sto procent, dobra, mamy jakiś... E, e, e. Pierwsze, co musimy znaleźć. Jadalnia. Szukamy jadalni. Teraz wiem, że nie szukać takich malutkich tych kuch-, kuchni z dwoma lodówkami, tylko potrzebuję jadalni. Może to i lepiej. Dobrze zbierać od razu te blueprinty, bo później będę mógł z tych rze-, pozbierać sobie dużo rzeczy. Z tych rzeczy robić różne narzędzia. Dobra, muszę jakiś system szukania wymyślić. Powiedzmy, że o! No, widać, że skutecznie działa mój system szukania jadalni. Kozak, dobra, pod E jest interact. Nie, ja chcę to wszystko podnieść. Nie chcę tego zjadać, bo zauważyłem, że pod F się zbiera, pod E się zjada od razu. Więc zjedzmy sobie na przykład to, zjedzmy sobie to. Resztę, którą wziąłem, to sobie podniosę i na razie zostawię na później. Tam widzę kolejną, dobra. Nazbieram tyle, ile mogę. Mm, o Jezu, jak to szybko teraz poszło. Dobra, szybko tu ogarnę, czy nic nie ma? Chyba nie. Ciekaw jestem, czy to się jakoś regeneruje, to jedzenie tutaj? Że ono później się pojawi po jakimś czasie, jak ja teraz zgarniam, czy po prostu muszę łazić i szukać kolejnych? Albo po prostu mam wyżyć na tym, co dostałem tutaj. To jest takie maks jedzenia na tej mapie. To jest już wszystko. Podejdź tu. No podejdź! Nie możesz przeskoczyć. Okej, wyzbierałem tego jedzenia ile mogłem, nazbierałem też masę widelcy. Mam teraz trochę tego jedzenia. Mam nadzieję też, że to mi wystarczy na razie. Okej, możemy się wziąć za jakiekolwiek zbieranie, em, drewna, jedze-, nie jedzenia, tylko takich rzeczy do obrony czy coś. I musimy znaleźć wyjście. Jak tu szukać tego wyjścia w zasadzie? Czy ono się naprawdę respi randomowo tak totalnie? I jak ono wygląda? Czy ono będzie na ma-, e, boundaries? Jak się, co to ba-, boundaries maps, mapy są? Na końc-, na końcach mapy po prostu, no. Czy to będzie gdzieś tam? Baterię, weźmy baterię. Dobra, chyba czas na jakąś przekąskę. Zjedzmy sobie frytki.
Aha, czyli muszę klikać tak za każdym razem. Dobra, i zjedzmy może do pizzę i meatballsy. Nie mam pojęcia, co to meatballs dalej. Dart. Equip. <gasps> O lol! Czyli ja mogę tym rzucać. Okej. Nie wiedziałem, okej. Full Q. Equip. A, czyli tym też pewnie mogę bić. Warto wiedzieć, ja sobie to wezmę te rzeczy parę. Musiałem zdjąć bluzę, bo było już strasznie gorąco mi. Um, dobra. Unequip. O! Teraz mogę bić. Dobra, jakie ja mam craftingi? Eee, light bulb craft. Dwa razy string. Tension card. Torch. Mogę torcha zrobić. Wooden spikes. Okej, nie wiem, po co mi takie rzeczy. Dobra, zbierajmy tyle, ile możemy. dwudziesta pierwsza już jest. Ktoś tu idzie. Podajmy stąd, żeby nie być jakoś blisko tych typów. No, come on! Okej, tu ich nie widzę zbyt dużo. Wolałbym dużą. O, no tak, zapomniałem, jak ta latarka jest dobra. Okej, tam są światła. Tu też i tutaj zostaniemy. Tam jeszcze coś się świeci. Nawet ich na razie nie słyszę. Łóżka. Gdzie są łóżka? Ja się kimnę. Są sofy. Dobra, yy... daj mi to. Jak to się podnosiło? G. Okej, okay, idziemy. No, gówno mi to daje, tylko zasłania bardziej obraz. Genialnie. Jest. sześć godzin? Nie wiem, ile mogę spać. Ile mam czekać na to. Czwarta. Jeszcze dwie godziny. Dawaj, dawaj, dawaj. O szóstej otwierają? Mam nadzieję. Nie wiem, czy jest sens. Jeszcze? I. Powinien być licznik tutaj na dole, ile będę jeszcze spał. Bo teraz sam wyszedł ze snu. O, no i gites. Ósma rano, dziewiąta. Możemy iść dalej. Dobra. To ja sobie to poniszczę, żeby mieć trochę staffu.
O nie, przez noc dużo mi spadło żarcia. Aha, i mogę upgrade'ować sobie tu jakieś rzeczy. Damage. W damage nie potrzebuję iść. Health, movement. Scavenging. Looter, scrap, attack, nie. Back. Right? Nie. Health. No to fajne. Zróbmy tak i tak. Czemu mi spadło życie? A, bo zwiększyłem sobie życie dziesięć procent. Dobra, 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 dobra. To ma sens. O, elo. Witaj, chłopie. Coś potrzebujesz? Chyba w dupie mają to, że niszczy, nie? Tak. O, elo. Teraz zauważyłem, że oni mają różne kształty. Myślałem, że każdy jest taki sam. Oni... Ten ma większą głowę. Nie, to różni są. Dlatego jedną rękę, tak jak patrzę, ma gość krótszą, bo oni różni się respią, okej. Ma to jakiś sens teraz. Znaczy, jaki to nie wiem, ale przynajmniej wiem, że są różni. Okej, z tego wypada wire. Spoczko. Uuu, ile rzeczy. Oj, glass dostałem nawet, okej. Ale glass chyba już miałem z tych stołów wcześniej. Mogę zrobić extension card. Okej, ale co mi daje extension card? Equip. Durability unlimited uses. Aha, czy to jest przedłużacz? Mogę anulować? Unequip. Mhm. Czyli to jest po prostu przedłużacz. Kozak. O, trafiłem tutaj jeszcze raz. Okej, czyli to jedzenie w zasadzie się regeneruje. Znaczy po, pojawia się chyba co dzień na nowo. Skoro już tu jestem, to zgarnę je. No w sumie to jest jakaś restauracja, nie? No to codziennie chyba muszą odnawiać żarcie. Wydawało mi się, że coś słyszę. Jezu, jestem chwilę po Siren Headzie i to, to już nawet nie, nie sprawia u mnie żadnego lęku. Żadnego, dosłownie nawet ciarków nie mam. Tutaj, nic. O, jest gra niestraszna. W ogóle, ani trochę w porównaniu do tamtego. Znaczy też już wiem, co tu się dzieje ogólnie, nie? Więc to też jakby przez to nie czuję takiego strachu.
Przydałby się jakiś spear albo coś w tym stylu. Metal spikes. U. Bulky string, hardened metal. Wciąż niestety nie mam speara ani nic, czym mógłbym się bronić. Dałoby się coś takiego znaleźć. Która jest? Jest piętnasta, więc jeszcze na spokojnie. <clears throat> Ewentualnie będę mógł się bronić tymi strzałkami. Będę do nich rzucał strzałkami. Kolejne nocy nie będę przesypiał, bo to jednak nie ma sensu. Tylko będę dalej szukał. Nie, definitywnie słyszę jakieś głosiki małe. Czy małe, takie cichutkie. Czy gdzieś tutaj jest jednak to moje sanity? Bo ja tego nie widzę. trzydzieści procent mi baterii zostało w telefonie. Jak ja mogę go naładować teraz? Okej, tutaj chyba zbytnio nic nie ma. Szukamy dalej. Tak, słyszę głosy. sto procent. Już, no ciężko, żebym usłyszał trzy razy to samo i że mi się przewidziało. Okej. Dobra, w co chcemy władować w upgrade'y? Movement, running, adrenalina. Aha, to jest spoko, ale nie jest mi aż tak przydatne. Night sight. To może się przydać. Damage jakoś tak nie, nie, nie za bardzo wydaje mi się. Sight nie. Health. Regeneration. Czy ja chcę lepszy regeneration? Chyba chcę ładować w mniejsze spadanie głodu. Bo to też może dupcie ratować. Dotarłem do jednego z rogów. No weź to podnieś. Więc chyba jeżeli będę chodził tak, jeżeli to jest gdzieś na końcach mapy, to wyjście, no to gdzieś tu powinienem je znaleźć, prawda? Prawda? Dobra, czas na jedzenie. Burgery. Zjedzmy sobie ze dwa burgery. Albo trzy, cztery nawet. No i to wszystko. Lecimy dalej. Czemu jedna rzecz podnosi się pod E, a drugie pod F? To jest tak strasznie mm, nieintuicyjne.
Klucz! Znalazłem klucz! Okej. Tawki. To jest to, o czym było napisane w tej instrukcji, powiedzmy, że czasem oni upuszczają klucze i dzięki temu kluczowi mogę wydostać się z, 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 z tego, tej Ikei całej. Czyli jeżeli teraz znajdę drzwi, to nawet nie potrzebuję lockpicka, bo mam klucz. Która jest dwudziesta. Mamy dwie godziny w grze. No, teoretycznie wyjście powinno być na końcach mapy. Więc jeżeli obejdę ją wokół, powinienem znaleźć wyjście. sto pięćdziesiąt pięć expa mam. Dobra. Czas na upgrade. Health. Nie. Może pójdźmy w movement. Running. Nie wiem, czy skakanie mi z tym i tak potrzebne. Wow, a tu tanie jest. No ja to sobie wymaksuję. Będę szybciej biegał. No nie jest to jakieś super szybkie bieganie, szczerze. Chociaż może trochę oczywiście daje. Dlatego to takie tanie było. Oh shit. Zapomniałem. Teraz cichutko. Wait. Crafting. Potrzebuję... Crowbar nie byłby zły. Może speara zrobię? No. Jeżeli coś mnie zaatakuje, będę się bronił spearem. Kozak. siedem procent baterii. Świetnie. Jeżeli ich nie słyszę. Rzeczywiście chyba lepiej widzę. Jak ulepszyłem sobie ten site. Czy co tam się nazywało. Dobra. Może jednak prześpię noc, bo... O, o, super. O, super. O, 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 działa, dobra. Dobra, prześpię tą noc. Nieważne. Czy ja chcę właściwie ich zabijać? Ja... Czy z nich wypada coś fajnego? Poza częściami ciała? Ciekawe, czy jak wyładują mi się telefon, to nie, na przykład godziny nie mogę sprawdzać. Czy coś takiego jest? A, bo spam... Słyszałem kroki? Nie jestem pewien. Tak! Spierdzielam! Elo! Gdzie on?
The store is now closed.
Wiem.
Please leave.
Wiem, wiem, wiem. Gdzie jest mój spear?
Okej? Okej, fajnie. Ale scam. O Boże, czyli tyle, ile mam blueprintów, tyle mogę zrobić danej rzeczy. Kozak. Okej, będziemy się tym bić.
Is now closed. Please exit the building.
Kuźwa. Kocham stereo w tej grze. Jakby ta gra jeszcze wiedziała, co to jest stereo. Mm. Ła, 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 ła. Spadaj. Ginął? Nie żyje. <gasps> Wow. Padło coś ciekawego z ciebie? Gówno. Idziemy spać, idziemy spać, idziemy spać. Power up, strength. Come on! Która jest godzina? Siódma.
The store has closed.
Tak, wiem, wiem. Shit. Dawaj. Światło. Idziemy do światła. O, kolejny klucz. Dzień? O której oni otwierają? Jaki mi, jak mi się telefon naładował? Czy jeżeli ja jestem przy gniazdku, to on się ładuje? Prawdopodobnie. No jest ósma, dziewiąta. A jak trzymam go w ręku, to chyba się... Nie, nie, nie. On się ładuje, jak jestem przy gniazdku i tyle. Rozumiem teraz. Ale po to jest ten, ten wydłużacz. O, kozak. Jest i dzień. Kurde, wybiłem się totalnie z tego, a biegałem wokół ścian- wokół mapy. Mam nadzieję, że teraz się nie cofam. U, ile blueprintów. Cyk. Za te blueprinty też, jeżeli już mam ten blueprint, to mam expa, więc... Czy mi się właśnie udało? Czy to są drzwi wejściowe? Chodziłem tutaj już dobre dużo czasu, nie wiem ile nawet, bo nagranie już tym zacząłem od nowa. Ale już chciałem kończyć ten odcinek. Już chciałem zakończyć, podzielić to na dwie, bo nie chcę też za długie, że to było. Udało mi się to przejść w zasadzie. Nie wiem, pójdę jeszcze, tu ulepszę tutaj sobie coś, nie wiem, regeneration, health, coś, movement, mass jumping. Ja sobie to zapiszę. Ja w ogóle nie to, ja tego nie zapisałem, jakbym wyszedł czy coś, to oj, oj, oj. Czy to są drzwi wyjściowe? Czy ja właśnie skończyłem grę? Klucze mam, nie? Próbujemy.
Klucz działa, mogę stąd wreszcie się wydostać. Jej! You escaped! You survived for two... Przeżyłeś dwa dni i zabiłeś jednego pracownika. Free play mode? As... Dobra, nieważne. Okej. Teraz mi się udało w jeden odcinek to przejść. Więc kozak, osiągnąłem to, co chciałem. Mam jeszcze pomysł, żeby zagrać w to i spróbować przeżyć jak największą ilość dni. Zobaczymy, jak długo uda mi się przeżyć. Ale to już nie dziś. Ja nagrałem sobie dwa odcineczki. Spróbuję trochę regularniej wrzucać filmy. Mam nadzieję, że mi się to uda. W każdym razie mam nadzieję, że wam się film spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na dole. Ja się żegnam. Cześć!